Święto Przyjaciół w eSTeDe to wydarzenie ze sporą tradycją, w czasie którego są wspominane osoby zmarłe z lokalnego środowiska kulturalnego.
Pamięci tych, którzy byli dla nas bardzo bliscy, na tej tablicy, którą też wtedy myśleliśmy tak błyskawicznie, żeby to Święta Przyjaciół.
W tym roku przypomniano postać malarza Jerzego Marosza, który pracował 40 lat temu jako instruktor malarstwa w Miejskim Ośrodku Kultury.
Następnym człowiekiem, który był bardzo ważny i myślę, że on nieoficjalnie...
Na okoliczność tego wydarzenia została przygotowana tym razem wystawa z jego obrazami.
Jeśli prezentujemy postać malarza, warto jego historię opowiedzieć też przez jego twórczość. Mamy ten niebywały zaszczyt mieścić w naszej galerii prace, które składają się na cykl 7 kobiet odrysowanych. Są szkice i rysunki i myślę, że na uwagę zasługują też obiekty. Obiekty to rzeźby, które Marosz stworzył z belek uratowanych z palącego się XVII-wiecznego kościoła w Modliszewku. Także no, oprócz tego, że mamy tu naprawdę dobre malarstwo, malarstwo olejne, to myślę, że szkice i rysunki to też jakiś wyraz dużego kunsztu Marosza. No to jeszcze kawałek takiej naszej fajnej, regionalnej historii w postaci zachowanych obiektów, tych drewnianych, tych rzeźb. Dzięki uprzejmości głównodowodzącego Świętem Przyjaciół, naszego kolegi Tinkersa, udało nam się skontaktować z rodziną malarza. To była bardzo fajna podróż, bo mieliśmy okazję przy przekazywaniu tych prac wejść także do pracowni Jerzego Marosza, w której jeszcze czuć ten klimat tej takiej dużej sztuki. Jeszcze tam wybrzmiewa. Odszedł 3 czerwca tego roku, także myślę, że to jest no, dobry moment na rozpoczęcie takiego podsumowania jego działalności twórczej.
Ludzie, którzy odchodzą, idą w zapomnienie. Jurek był artystą, który był znany w swoim czasie w Gnieźnie. Od początku lat 80. był pracownikiem MOK-u, a w zasadzie zajął się galerią A i B, to była jego praca magisterska. Kochał malarstwo, kochał sztukę. Miał kilka fantastycznych wystaw i był naszym przyjacielem. To jest 14. edycja, która w tym miejscu się odbywa. I Święto Przyjaciół stało się to naszą taką świecką tradycją. I w dniu dzisiejszym właśnie o Jerzym Maroszu będziemy rozmawiali, nie pomijając oczywiście tych wszystkich, którzy odeszli wcześniej. Jerzy Marosz, postać naprawdę nietuzinkowa, wielki artysta, niedoceniony, odszedł bardzo szybko, w bardzo młodym wieku, jeżeli można mówić, że wiek 70 lat w chwili obecnej jest młodym, to tak też mówię, że to był mój po prostu bliski przyjaciel i to święto chcielibyśmy jemu dedykować. Nasze miasto i nie tylko, poza granicą Polani, człowiek o wielkim
Jerzy Marosz pamięcią do Gniezna wracał często, mówi żona artysty.
Wracał bardzo często, dlatego że właściwie najwcześniejsze lata
sercu.
Był związany z Gnieznem poprzez szkołę, którą tu kończył, Liceum dla Pracujących. No i potem pierwszą pracę etatową, tak zwaną, gdzie pracował, podjął pracę w ówczesnym MOK-u. Pracował parę lat, a później po iluś tam latach ponownie wrócił do Gniezna. Także tutaj miał dużo przyjaciół, dużo znajomych, rodzina, która tutaj też zamieszkuje, więc wiele jego wspomnień się wiąże z Gnieznem. Bardzo wiele rozmawialiśmy o sztuce. Właściwie mąż był takim moim przewodnikiem po tym terenie, dlatego że ja wcześniej nigdy nie miałam do czynienia z tym obszarem. Dopiero kiedy poznałam męża i później, że tak powiem, postanowiliśmy spędzić razem życie, to bardzo wiele naszych rozmów właśnie dotyczyło sztuki. To znaczy ja uczyłam się od męża sztuki, o sztuce, a on ode mnie o przyrodzie, bo ja jestem biologiem z wykształcenia. Także to były nasze takie wspólne pasje.
Jerzy Marosz swój proces twórczy zakończył na długo przed śmiercią. Ostatni z jego obrazów powstał w 2008 roku i jest on dostępny na ekspozycji.